Cześć moi kochani, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Witajcie moi drodzy. Mikrofon miałem daleko stąd, więc muszę jeszcze raz to powiedzieć. Moi drodzy, dzisiaj zagramy sobie w Baloniki i Małpki, kontynuujemy naszą przygodę. Pamiętajcie, że mamy też kanał Czas Dziecka, w którym pokazujemy wam, w jaki sposób narysować różne, różne postacie, różne zwierzęta. I między innymi jest też tam poradnik, jak narysować małpkę czarodzieja i będą też inne poradniki tego typu, jak narysować różne małpki. Moi drodzy, możecie też dawać swoje pomysły, link do tego kanału jest tam w opisie do filmu, a my koncentrujemy się dalej na zdobywaniu tych oznak, żeby zrobić sobie masterki. Zrobimy sobie brick wall na Impoppable, moi drodzy, i dzisiaj zagramy sobie samymi małpkami, dart małpkami. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jak widzicie, mam cały budynek ulepszony do tych małpek. Zaraz zaczynamy. I lecimy. Widzicie, jedna jest darmowa małpeczka, więc sobie ją tutaj postawimy. No i oczywiście od razu tutaj lecimy z grubej rury. Ulepszenia, niech sobie tutaj się walczy nasza małpka. Dochtero, Brot, mam wyzwanie, możesz użyć wioskę, kolcem inżyniera, snajpera, supermałpkę, klej, coś chcesz, wszystkiego ile chcesz, ale nic więcej. Myślę, że zrobimy sobie takie wyzwanie następnym razem. Uuu, baloniki mi tu przechodzą. Tak być to nie może. Słuchajcie, tak być nie może, że mi tu baloniczki przechodzą. O wy baloniki. Tak się nie robi. Dobra, dołożymy sobie, słuchajcie, tutaj kolejną małpkę. Niech sobie tutaj teraz niszczą te balony. Ostatnie ulepszenie małpek, dart małpek, powoduje to, moi kochani, że one strzelają takimi wybuchami, więc będą niszczyć pewnie opancerzone małpki. Ja sobie zawczasu też zrobię, słuchajcie, farmę bananów, przynajmniej jedną, a następnie zrobimy sobie wioskę. No i spróbujemy zagrać dart małpkami. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie. Mam nadzieję, że tak. Albo po prostu nie będę tutaj już jakoś wybitnie szalał i zrobimy sobie same dart małpki i wioskę, bez farmy bananów dzisiaj. Samą wioskę i zrobimy tak, w ten sposób, moi drodzy. A co mi tam? Zobaczymy, jak mi pójdzie, żeby nie było za łatwo, bo z farmą bananów na Impoppable jest bardzo łatwo przejść te wszystkie rozgrywki. Natomiast tutaj będzie troszkę trudniej, zobaczymy, czy nam się to uda, moi drodzy. Ok, ci sobie tutaj strzelają, jest fala 10, nic się nie dzieje takiego konkretnego. Dostaliśmy darmową małpkę, więc zbierzemy sobie. Ok.
Dobra. No i teraz będziemy starali się zdobyć ulepszenia. Myślę też nad wioską kolejną. Zrobimy sobie drugą wioskę, żeby taniej było w ogóle, wszystko było tanio, po taniości wszystko kupować. Moi drodzy. Dobra, cyk. No i teraz te ulepszenia będą tańsze. Bardzo mi się to podoba. Dobra, lećcie małpki, walczcie tutaj ostro. O, część baloników już stara się nam przejść, więc zobaczymy jak to, czy nam się w ogóle uda tutaj wykonać to zadanie. Mam nadzieję, że tak. Trzymajcie kciuki. Dobra, okej, już tutaj zwiększyliśmy tutaj możliwości bojowe naszych małpek. No i zobaczymy jak będzie. Oczywiście piszcie komentarze, moi kochani, z chęcią z wami porozmawiam sobie. Tutaj Bartek się zapytał, kiedy POU. Myślę, że uda mi się nagrać w tym tygodniu jeszcze POU. No i zobaczymy. W ogóle dla tych osób, które oglądają też LEGO u mnie na kanale, za niedługo pojawi się bardzo dużo nowych LEGO Dimensions, także mam nadzieję, że czekacie na to. Dobra, kolejne ulepszenie wykupiłem tutaj do małpek. Jest 20 poziom, więc słuchajcie, trzeba tutaj ostro, ostro dodać tych strzałek troszkę. Popatrzcie, te baloniki już nam powoli tu zaczynają przechodzić. Dobra. Troszkę niedobrze, coś, nie wiem, nie słyszę teraz gry, ale wy pewnie słyszycie, więc dobrze. Zaczynamy tutaj zabawę, słuchajcie. Z kolejną falą. Ale ciekawe, czemu nie słyszę tych małpek. Zaczekajcie, moi drodzy. Co tu się dzieje? Nie wiem, czemu małpki się nagle, nagle wyciszyły. Zobaczmy teraz. No dobra, lecimy. Która fala? 26, nie powinno być tak źle w końcu. Mam nadzieję, że dozbieram na to ulepszenie, żeby każdy rodzaj baloników niszczyły nasze wieże. To nam się przyda, będzie takie zabezpieczenie na ceramiki, więc obyśmy dotrzymali do tej rundy. No chyba jak najbardziej. Zaraz się to uda, zaraz się to uda. Zaraz, o, proszę. No i dobrze, mamy to ulepszenie. Tutaj ręcz jest większy, więc sobie oczywiście też to dokupimy. Dobra, no i teraz będziemy inwestować w małpki. Już więcej będzie małpek. Okej, dobra. Dobra, już słychać dźwięki. Nie wiem, czemu wcześniej nie było takiej możliwości. Zapewne to błąd gry. Coś oni popsuli. Okej, teraz małpki atakują 15% szybciej. Mamy całą wioskę, więc lecimy z kolejnymi. Mamy dwie darmowe małpki, więc oczywiście wrzucamy tutaj jak najszybciej. Okej. Dobra, tutaj ulepszymy sobie tego, który może ceramiki niszczyć. Zobaczymy, w 46 pojawią nam się sterowce, więc to będzie trzeba też jakoś uważać, będzie trzeba na to.
Challenge, spróbuj przejść Impoppable bez banana farm i wiosek, napisał Wojtek. Myślę, że zrobimy sobie to też w kolejnym odcinku. Na razie robimy tutaj event, czy wydarzenie takie, gdzie mamy tylko wioski bez banana farm i powinniśmy... A fajne jest zdjęcie tej małpki, patrzcie, jak siedzi na tym. Chyba to zmienili, bo wcześniej... Może nie zauważyłem tego, ale wcześniej było chyba inne zdjęcie. Tak mi się wydaje. No dobra, to już powinno być teraz ok. No dobra, część widzę przechodzi. Ale dajemy już radę potem. Więc możemy zrobić coś takiego w sumie. Mamy bardzo dużo funduszy. Więc możemy już tutaj kolejne tutaj upgrade'y serwować. Kolejne upgrade'y, pyk, pyk, pyk. Niech leci kolejna fala. 40, 39, no ale lecimy powoli. No, patrzcie, ale to chyba zmienili grafikę tych kolców, tak mi się wydaje, bo to nie... Chyba że ja długo nie grałem i może rzeczywiście są, takie już były wcześniej. No ale cóż, okej, darmowa małpka, jak najbardziej. Możemy też pójść w stronę wioski. Za 10 tysięcy to szybko uzbieramy. Zresztą popatrzcie, no te balony są bardzo szybko niszczone, więc chyba jak najbardziej. Wtedy z tym ulepszeniem ta wioska będzie też w jakiś sposób atakowała te balony. Więc myślę, że przydatne, prawda? Chociaż może nie. Nie wiem, zobaczymy. No i zaraz wyjdzie sterowiec. Zobaczymy, czy się nasza taktyka sprawdzi z sterowcem. Zobaczymy, słuchajcie. Bartek, Brod, jesteś najlepszy i też Plants vs. Zombie Garden Warfare jesteś super. Bartku, pozdrawiam cię, fajnie. Myślę, że jeszcze dzisiaj się uda nam Plants vs. Zombie Garden Warfare nagrać. Pogramy sobie. Sterowce też zostały zniszczone, ale to jeszcze nie jest to, co bym chciał, moi drodzy, więc dokupujemy tutaj te małpki. Jedziemy z tym. Myślę, że też jedno ulepszenie na super małpkę też zrobimy. Tak samo ulepszenie z cooldownami, żebyśmy, moi drodzy, w razie czego mieli jakąś deskę ratunku, jak przyjdą te, bo to jest impoppable, więc te najmocniejsze sterowce tutaj będą przychodziły. Więc to jest niedobre dla nas, musimy uważać. O, teraz wioska zadaje też obrażenia, więc dobra, nie jest tak źle. Chyba. Więc lecimy z tym. Jest 50 runda. No popatrzcie, bardzo szybko te sterowce, przynajmniej te niebieskie są niszczone, więc w razie czego chyba damy radę.
La, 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 la. Fajna muzyczka w tle i sobie gramy tutaj. Okej. 53, dajemy radę. Albert, co tutaj Albert napisał? Jesteś świetny, nie przestawaj nagrywać, swoje filmiki są super. Bardzo mi jest miło, Albercie, za te słowa. Fajnie, fajnie, dziękuję wam, że wam się podobają w ogóle te filmy. To jest coś niebywałego i cieszę się niezmiernie, że tak jest. No i małpki będę nagrywał bardzo, bardzo długo, bo chcemy całe te wersje na Steam przejść. Pamiętajcie, że też od czasu do czasu gram wersję na darmowych grach, tak? Na Ninja Kiwi, tam też od czasu do czasu sobie gramy i staramy się przejść różne etapy gry, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. No, małpki nigdy się nie nudzą. Zawsze, zawsze są fajne, zawsze możemy to pograć sobie. Zresztą te poziomy się fajnie teraz przechodzi. Camo plus Lit teraz pójdą. No ale widzicie, dajemy radę. Możemy włączyć ulepszenie. Patrzcie, ile tu jest super małpek teraz się pojawia. To jest to. Teraz tutaj możemy dostawić troszkę małpeczek. I też zrobimy tutaj super małpkę. Dobra, niech lecą sobie. Snajpera nie bierzemy, ale za to bierzemy te małpki. Mamy tyle funduszy, że ja nawet mogę robić od razu te super małpki z tego. Dobra, ulepszymy sobie je jak najbardziej. Mamy tyle pieniędzy, że się tym nie przejmujemy ani trochę. No dobrze, słuchajcie. Jak tu jest poziom? Runda 62, więc spokojnie. Stabilnie. Ok, mamy te upgrade'y, nic tu nie przechodzi. Wszystko jest pod kontrolą. Więc chyba nie jest źle, co? Mam nadzieję, że to się wszystko uda. Marew, dzięki za łapkę w górę i pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Pamiętajcie, jeżeli ktoś nie wie, na spacji macie szybkie włączanie następnych rund, więc jeżeli ktoś tam potrzebuje, to jak najbardziej taka porada, taki tip. Może nie wiedzieliście o tym, zapewne wiedzieliście, bo jesteście specjalistami w tych małpkach. Ghost. Snajperzy są nieźli, ale gdy są same, to jest słabo. Poza tym fajnie. No, przetestowaliśmy tych snajperów w poprzednim odcinku, jak pamiętacie. No i nie było tak źle. Oczywiście najlepsze combo jest, szczerze mówiąc, wioska, farma bananów i moi drodzy, same kolce na przykład, albo małpki lodowe i odkurzacze. To jest bardzo fajne. Ja spróbuję też w jakimś odcinku przejść tę grę, jakąś rundę na Impoppable z samymi odkurzaczami. Zobaczymy, czy to się da zrobić. Jestem szalenie ciekaw. No i za niedługo będę musiał dostawiać więcej tych małpek, ponieważ pojawią nam się sterowce, moi drodzy, te zielone i wtedy już może nie być tak kolorowo, jak się nam wydaje. Więc warto zawczasu tutaj postawiać tych małpek, żebyśmy się bronili. Zacięcie. No okej. 73. runda. 73. Chyba nie jest tak źle. 74. Cały czas, jak widzicie, dostawiam te małpki, bo jak pamiętacie, taka podstawowa zasada jest taka, że nigdy nie możecie być pewni, że jest dobra ilość wież. Zawsze te balony mogą zaskoczyć nas. Jak zawsze tak mam, że tak przegrywam, jeżeli czuję się zapewnie, ustawiam troszkę wież i potem, słuchajcie, nagle przychodzi taka fala, że no już niestety nie mogę nic zrobić. A pieniędzy miałem dość, żeby dokupić kolejne wieże. A tego nie zrobiłem wcześniej, więc też taka przestroga dla was, że nie możecie spocząć na laurach i musicie, słuchajcie, cały czas coś tworzyć tutaj, budować, żebyście, wiecie, mieli wszystko w pogotowiu. Bo inaczej może być trudno. No dobra, czy tu się zmieści jakaś małpeczka? Oczywiście, że tak. W razie czego mamy jeszcze małpki, super małpki, więc powinniśmy też dać tu radę. Zresztą zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jestem szalenie ciekaw, naprawdę. Możemy też zwykłe podostawiać. I one też się załączą na super małpki, więc to może być ciekawe dla nas. Przeżycie. Dobra. Ok, jest 85. runda, jak widać. Jest ciekawe, czy się uda to przejść. Zobaczymy. Najwyżej będę szybko dostawiał kolejne małpki. To może być trudne. 82. runda. No tutaj, jak widzicie, te sterowce już przechodzą, więc może być nie... No, może być trudno, ale damy radę chyba. Damy radę. Brot, kup sobie Max Domek dla zwykłych Dart Monkey. One są bardzo OP. Dla Moaba 60, do Moaba 46 fala możesz na dwóch małpkach pociągnąć na ulepszeniach 2-3. Pozdrawiam. No proszę leśne. No właśnie teraz testujemy te małpki. Mam wioskę wykupioną, znaczy się upgrade'y wszystkie do tych małpek. No i zobaczymy, co tu się stanie. Runda 84, za chwilę jest chwila prawdy, słuchajcie. Zaraz chwila prawdy nastąpi. Co tutaj się stanie, słuchajcie. No tutaj sterowce, troszkę tych sterowców poprzechodziło. Dobra, zobaczymy. Lecą zielone. Lecą zielone.
Słuchajcie, może być trudno, dostawiamy to od razu wszystko. Szybciutko małpki dostawiamy i to od razu. Oj, nie to! Sell. Szybko dostawiamy. Damy radę, słuchajcie, czy nie damy rady? Włączamy jeszcze super małpki. Chyba się uda, chyba się uda, moi drodzy. Co nie? Dobra, włączamy turbo. Turbo super małpkowe. Jest! Proszę bardzo, moi drodzy, udało nam się przejść ten poziom. Impoppable. 600 dolarów zarobiliśmy, 4 tokeny, więc wynik bardzo fajny. Tokeny zbieram, bo zapewne, ja już wcześniej wam to pokazywałem, ale tutaj gdzieś będzie można dokupić, moi drodzy. Chociaż może nie tu, tylko gdzieś tu było. Tutaj, właśnie, widzicie? Masterki, czyli jeszcze popping power będzie zwiększony, moi drodzy, ale to tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć moi drodzy.